Czy Polacy potrafią pisać po polsku?
Jeszcze jedno do ciebie, różdżka.
R, U zamknięte,
Ż z kropką.
R, Z, Sz, K, A.
Jeszcze jedno do ciebie. Adamie, jaki to jest przypadek?
Mateusz jestem.
Nie, dobra, jednak to muszę zobaczyć.
Jeszcze jedno do ciebie. Podaj mi proszę trzy przykłady spójników.
I z...
Spójników, no to i, albo, lub.
Pięknie, bardzo dobrze.
I chyba nie wiem więcej.
Spójników. Jaki?
Nie, naprawdę nie wiem więcej. Tylko i znam jako spójnik.
Spójniki, no to może jakieś końcówki, ów, coś tam, tak, ten, nie.
Nie. To są końcówki.
Nie wiem. Końcówki.
Tak, a my tu szukamy spójników.
No to ów, coś takiego.
Nie wiem, na, pod i obok.
One coś tam odpowiadały.
Ale to jest ciężkie akurat.
Co odpowiadały?
Na coś odpowiadały, na pytanie chyba.
Na jakie pytanie?
Gdzie? Może? Albo miejscownik, celownik? To nie to.
To trochę inne rzeczy.
To nie to.
Bo spójniki spajają zdanie.
Co nie jest, k***a, nie jest, chłopie, ja byłem w szkole.
Nie.
Przeciwnik.
Ho, ho!
Przeciwnik.
I jeszcze więcej.
To może być przeciwnik na przykład z zagranicy.
Przeliteruj słowo chrząszcz.
Chrząszcz. CH, czyli C, H, R, Z, O, Szy,
C, H, R, Z, O, S, Z, C, Z.
Tak jest.
C, H, O, R, Z,
Choroszcz.
S, C, S, przepraszam, S, Z, C, Z.
Chorząszcz.
C, H, S, Z, O,
Chrząszcz.
S, Z.
C, H, R, Z, O, S, Z, C, Z.
Aha. Czyli mówisz chrząszcz?
C, H, O.
No i on. Nie.
Jest on? Naprawdę?
Nie. Też nie.
<laughs>
C, H, O.
Ja jak ja szanuję kanał Matura do Bzdura, oni mają odcinki, dodają w listopadzie odcinki, które nagrywali k***a na wakacjach. My jak nagrywamy odcinek, na przykład jutro, to zostałby on wymyślony dzisiaj o 3:00 w nocy. Albo zostałby wymyślony jutro, jakbyśmy się już wszyscy spotkali na miejscu, to wtedy byśmy pomyśleli, co dziś nagrywamy. I zostałby dodany po 2 dniach. A oni mają materiał kurwa z wakacji. Piękne.
S, Z, C, Z.
C, H, S, Z.
Nie, nie, nie.
Ja tam słyszę szy.
Ja wiem, że słyszysz szy, ale tam nie ma szy. Pisze się poprawnie lód przez L O z kreską, czy lód L U.
Obydwie formy są poprawne, bo lód to lód, a lód to jako ludzie. Na przykład lód jakiś tam.
No, lód Z otwartym U, no to jest jakby grupa ludzi, a lód z zamkniętą, no to taki lód do drinka na przykład.
otwarte D. Pierwsze skojarzenie, tak? No okej.
Na wakacjach.
Michał Wąs, dziękuję za suba z Prime'a.
Dobra.
Zwykłe U, ponieważ lód to jest taki, który się kapie, jak jest ciepło.
L,
L z zamkniętym U to
jest taki lód, co kapie, jak jest ciepło.
Czyli mówi się lód otwarty.
A LUD przez U otwarte coś oznacza, czy nie?
A może oznaczać lód taki metalowy. O, przy...
Lód, no to wtedy by było U otwarte. Bo jakby chodziło o lód zwykły, to by było zamknięte, mi się wydaje.
Aha.
Lód, bo lody.
Z kreską.
Aha, lód, bo lody.
Lód, lody.
Wyobraźcie sobie, że możecie na coś wydać 100 tysięcy złotych.
Kurwa, ty też masz współpracę? Kurwa, oni muszą dobrze zarabiać w sumie, bo oni mają wstawkę co film. I to dużo muszą siana zarabiać z tego ogólnie kanału.
Miażdżyć.
M, I, A, Z z kropką, I, A, Z z kropką, M, I, A, Ż, Ż, Y, C, Y, C.
M, I, A, Z kropką, D, Z kropką, Y,
Z C.
Super.
M, I, Z z kropką,
M, I, A, Z z kropką, G, C.
M, I,
Nie czytałem, nie czytałem.
R, Z, Y, Ż, D, Z, Y, C.
M, I, A, Ż z kropką, Sz, Ż,
Miażdżyć.
S, Z, C, Z, Y.
A w jakim przypadku jest ten wyraz Adamie?
To jest wołacz.
Tak jest. Adamie!
To jest wołacz.
Jaki to jest przypadek?
Mateusz jestem.
Adamie to jest wykrzyknik.
A, czyli w trybie rozkazującym.
Nie mówimy o tych trybach.
A.
Mówi się oni umią, czy oni umieją?
Oni potrafią.
Do ciebie pytanko.
Do mnie pytanie. Oni umieją.
Umieją, tak jest.
No, oni umią i oni umieją, to jest poprawne obydwie formy.
Oni umią.
Umią. Oni umią coś zrobić.
Mówi się oni umią, czy oni umieją?
Oni potrafią.
Bardzo ładnie.
R.
Ry. U zamknięte. R, U, rzecz z kropką, G, 3, K, A.
R, U zamknięte, rzecz z kropką, D,
Z, Z,
K, A.
Czy D, Z z kropką,
Jak kurwa czytam, jak mam oczy zamknięte, kurwa.
prawda?
Tak.
K, A.
R, ukreskowane, Ż z kropką, Cz, K, A.
Co ona ma kurwa z tym czy?
C, Z?
C, Z.
Różdżka.
Szy?
Różka.
Ż? Naprawdę?
Nie, nie.
R, U zamknięte, S, Z, C, Z, K.
Różdżka, tak?
R, U zamknięte, Z z kropką, C, Z, K, A.
R, U zamknięte, rzecz z kropką, K, A.
R, U zamknięte, R, Z, Sz, K, A.
R, Z U zamknięte. S, Z, C, Z, K, A.
Żużdżka.
Nie ma szy w różdżce.
A, C, Z.
Nie ma czy też.
Jej.
Jaki to rodzaj nijaki? I podaj przykład.
Ono.
Nijaki to jest rodzaj bez określonego rodzaju. To jest, nie jest męski ani żeński, tylko na przykład krzesło i to jest to krzesło.
To krzesło. Bardzo dobrze, super. A jakiś przykład?
Ale ono to też jest nijaki. To jest rodzaj męski, żeński i nijaki. On, ona, ono.
Rzeczownika
No.
nijakiego.
No na przykład samochód, jakakolwiek rzecz chyba. Tak?
A miałeś podać przykład? No to podałem.
Znaczy nie, to jest ten samochód.
Rodzaj nijaki to jest taki na przykład, gdzie nie jest określona liczba osób na przykład.
Ale to mówisz o liczbie mnogiej versus pojedynczej. Ja pytam o rodzaj nijaki. Bo jakie są jeszcze dwa inne rodzaje?
Pojedynczy i mnogi.
Nie, to jest liczba, a ja pytam o rodzaj.
Nijaki.
Ty jesteś kim?
Sobą.
To czy w ogóle w polskim są rzeczowniki nijakie? To jest pytanie.
No nie ma.
Może teraz walnę głupa, znaczy głupotę, ale może być to płeć.
Może być płeć nijaka, tak?
Dokładnie.
Ale jak mówisz, to jest ta płeć, to jest rodzaj żeński.
A jeśli załóżmy dziewczyna się przemieni w chłopaka, to kim jest?
To jest dobre pytanie. A co dokładnie?
No jak się dziewczyna przemieni w chłopaka, to jest chłopakiem, tak?
No będzie musiała zrobić parę operacji.
Tak? No to ale jeśli ona się stanie facetem, to będzie w takim razie rodzaj męski, tak? Teraz jest rodzajem żeńskim, a ja się pytam o rodzaj nijaki.
No mam jedno na myśli.
Dawaj.
Obojniak?
Ale jakaś rzecz, taka rzecz nieżywa.
Ono. Nie wiem, kamień?
To jest ten kamień, czyli to jest męski.
No, w sumie tak.
No bezosobowo po prostu. Jak kogoś traktuje się.
Na przykład kogo?
No, książka.
Albo Co? Nie, to jest ta książka, to jest ona.
Nijaki?
Nijaki.
To jest takie ono.
Ono, tak? Jakiś przykład jakiegoś ono?
Powiedziałabym, że ślimak. No.
To jest ten ślimak.
Aha, no a to o tym mówimy. No bo.
A powiedz mi, w jakim przypadku jest ten wyraz samochód?
W przypadku? Ten samochód. Nie wiem, jaki to jest przypadek.
Mianownik.
Ciężki, kurwa, ciężki.
Mianownik, bardzo dobrze.
Dobra, wyjmij na ladni, dostajesz perma. Już dzisiaj, bo ostatnio cię ponosiło. Przypomnij tylko, ile jeszcze masz subskrypcji, 20 miesięcy, VIP i niestety perm w dniu dzisiejszym. Przez ostatni miesiąc zauważyłem u ciebie radykalną zmianę zachowania na ChatXach. Nie wiem, co ci się ostatnio dzieje. Wyzywasz mnie na Instastory cały czas. I no niestety, no. Trzymaj się, trzymaj się, ale popadłeś w jakieś złe towarzystwo twitchowskie. Już nawet nie mam na kogo tego zgonić, bo wszyscy zmądrzeli. I zmienił, i zmienił, i zmienili się. Masny Pieróg jest normalny, wszyscy są normalni, Monshi Fallen jest normalny. A teraz jakiegoś pajaca chopie o tutaj ten. Kurwa, chyba z myszojeleniem chyba za długo siedzisz i cię chyba ładuje. Nie powiem gdzie.
No to pierwsze to będzie stacja kontroli samochodów. Drugie na przykład kupiłem wiele samochodów do mojego garażu.
Aha.
Albo na przykład nie potrzebuję już tych samochodów.
Okej, tylko ja ci zadałem pytanie, w jakim przypadku jest ten wyraz?
W jakim przypadku? Na przykład jeżeli będę świadkiem wypadku.
O kurwa. O kurwa. Ale kurwa dał po gorach. O, to było mocne, muszę to jeszcze raz posłuchać.
W jakim przypadku?
Przypadku jest ten wyraz?
Na przykład jeżeli będę świadkiem wypadku.
Że liczba pojedyncza? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem.
Mianownik, dopełniacz, celownik, biernik.
A nie rzeczownik?
A co to jest hiperbola?
Hiperbola to jest co widzę? Wyolbrzymianie czegoś.
Hiperbola to takie wyolbrzymienie.
Jakiś przykład wyolbrzymienia?
Nie wiem, dzisiaj jest gorąco jak na pustyni.
Tak jest, bardzo dobrze.
Zapewne jakaś choroba.
Kto choruje najczęściej na hiperbolę?
Mi się wydaje, że to osoby starsze by mogły chorować na to.
Moja babka choruje na hiperbolę.
Bo tak u dzieci się tego nie słyszę, ale też nie wiem, czy to jest choroba.
No chociaż dziecięca hiperbola jest coraz, coraz, wiesz, częstsza. No teraz wiecie, odżywiamy dzieci kiepsko, także tak.
No to u dzieci.
Hiperbola.
To jest coś z fizyki?
Dobra, jaka jest liczba mnoga od słowa sędzia?
Sędziowie.
Sędziowie.
Sędziowie, bardzo dobrze.
Sędzie? Nie. Nie, nie, nie. Sędzia. Jest?
Dwóch sędzinów? Nie.
To już połączyłeś tych Spotkałem na mieście trzech.
Sędzi.
Sędzi. Sędzia.
Patrz tam, dwóch idzie.
Sędzi.
Nie.
Nie.
No w togach, no.
Sędzinów?
Sędzi.
Sędzie. Sędzi?
Nie.
Sędzini.
Nie.
Sędzini!
A na jakie pytanie odpowiada czasownik?
Na pytanie, co robi.
Co robi, tak jest, bardzo fajnie.
Co się z nim dzieje?
To też, bardzo dobrze.
No, kto co?
Komu czemu? Już mówię?
Co kto?
Na pytanie co?
No pytanie co? Czy na przykład co kot? To powiedz mi, co dzisiaj robiłeś, jakąś jedną rzecz, którą robiłeś.
Jechałem pociągiem.
I gdzie jest czasownik?
Rzeczownik robi, czyli czasownik pociąg.
Jak widać, nie każdy ogarnia ortografię, a to macie odcinek Big Brain, w którym mówimy, jak powstał język. Bardzo ciekawy temat, zapraszam do obejrzenia, a my się widzimy jak zwykle co wtorek o 16.